Witam Was w pierwszym odcinku. Zagrajmy w Pokemon Yellow. Ym, no jak widzicie, teraz jest takie króci-, króciutkie intro, nawet fajne moim zdaniem, ale no coś mi tak brakuje mi czegoś tutaj. No. Chyba każdy wie, co to jest Pokemon Yellow, nie muszę o tym mówić tak bardzo dużo, więc może o-, od razu przejdźmy do gry. Yy, tutaj mamy opcję New Game. Chwileczkę. Okej. Mm, no kurde, poczekajcie. O, witaj! Witaj w świecie Pokemonów. Moje imię to Oak. Ludzie mówią na mnie profesor Pokemonów. Ten world jest zamieszkiwany przez kreatury zwane Pokemonami. No ja tam dalej nie chcę. To zapomniałem, co on mówi. Witaj, jak masz na imię? Mm, chyba każdy wie, jak się nazwę. Mhm. Kancler... Kurde, nie mieści się, że... No to o, nie. Nie kancler, tylko... Mam pomysł taki. B, O, I. Pokémon Boy? Chyba każdy wie czemu. Bo jest to chłopczykiem. Okej. To jest mój y, wnuczek. Byli, był twoim rywalem, odkąd byliście dziećmi. Erm, jak miał na imię? Jak nazwę? Też. Podobnie tak, szczerze mówiąc. Tylko że... Yy, Pokémon Girl. O, to jest Pokémon Girl! Pokémon Boy, twoja własna przy... legenda zaczyna się! Idź w świat i spotykaj nowe przygody! O, ruszaj więc! To jest nasz pokój. Czyż niedostojny? Pierwsze co zrobimy, to weźmiemy Potiona.
Okej. Okay. Pewnie wielu z was grało w Pokemon Yellow, um, albo w Pokemon Red, Blue. No to jest coś takiego, tylko że zupełnie inne. Pokemon Boy gra na swoim S N E S-ie. Okej, czas już ruszać. No dobra, tutaj mamy y, chyba rolety bodajże. Przejdźmy tymi schodkami, takimi krzywymi. Telewizor na podłodze stoi, no spoko. Tutaj mama, tutaj jest parę kwiatków. Dobra. Yy, no i to. To jest, yy, to jest miasto Pallet Town. Jak tutaj tego? Nie wiem, czy tak się nazywa Pallet Town, no. Ja tak to zawsze czytam. To jest nasz dom, to jest dom Pokemon Girl House. A to jest laboratorium profesora Oaka. No i teraz, żeby, żeby nas ym, złapał, no to musimy... Hej, czekaj, nie wychodź! Dokładnie to. Idzie jakiś... Okej! Okay. Przepraszam. Chce z nami walczyć, to my dajemy mu. O nie, spotkał Pikachu z levelem piątym. Pokeball, start. Rim? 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 Jest, złapaliśmy Pikachu. Chyba się nie obrazicie, że nagrywam aparatem, co? Nie? No aparatem to jest to samo. S D się chodzi tylko. Znaczy, yy, strzałkami się chodzi, ale yy, na przykład A no to jest D, a B no to jest S. S D, S D. Gram na stronie player chyba. No, player. Tato, y, dziadku, mam dość czekania. Jesteście gotowi? Y, coś tam, coś tam, coś tam. Ej, dziadku, to nie my, to nie fair, jestem stały, rozgrzybiały. Ale jary! No i tutaj możemy teraz sobie wybrać tego Pokemona. Co po chwili. A, to mi bolało! Pokemon ma już Pokemona. To znaczy... Pech, ja mam. Coś takiego. Podejdź tutaj, dziewczynko. Jestem chłopczykiem. Oh, you can have coś tam, coś tam, coś tam. Jej, mam Pikachu. Co się dzieje? Nieważne. Nic. Nazwijmy go... Um, kurczę, miałem takie fajne imię na niego. To...
Y. L. A. Lucky. Ludzki. O Boże! Źle imię dałem. Jeżeli ktoś nie wie, co to znaczy Lucky, no, no Lucky to taki szczęściarz. Okej, to jest mój Pokémon. Coś tam gada. No i teraz, gdy wyjdziemy, czekaj, Pokémon Boy, nie wychodź. Sprawdź nasze Pokémony. Dawaj, sprawdzimy się. No i to jest nasza pierwsza bitwa trenerska. Aha, jak coś, no to filmiki będą takie po dziesięć piętnaście minut maksimum. Dobra. Go, Lucky! Buźka Lucky. No, Buźka Lucky go nazwę. To jest Buźka Lucky. Thunderchock. Zabił. Critical hit. O żal. No to skoro to jest critical hit, a to nie jest critical hit, no to chyba się zabije. Nie żartuję. To by było głupie. Z mojej strony, z jego strony. Eee! Jest. Dobra. Wygraliśmy swoją pierwszą bitwę trenerską. Jej, szósty level. Mój Lucky się cieszy. O, Buźka Lucky poznał Tail Whip. Otóż w Pokémon Yellow jest trochę inne, trochę inne streszczenie niż na przykład w Pokémon Leaf Green albo Pokémon Fire Red, Red, Silver, Gold, Blue. To jest takie coś, że dostajemy na, na początek naszego buźka Luckiego, czyli buźka szczęściarza. Yy, yy, no i teraz my, znaczy, yy, my możemy tam mieć Charmandera, Squirtla i Bulbasaura. O! Ale to trudno. To, to znaczy każdy dostaje się z levelem dziewiątym, więc trochę trudno. I złapię Mew, pokażę wam pewien trik, yy, który, który widziałem na necie chyba. No, na necie widziałem. Yy, dzięki któremu można złapać Mew, to jest super, prawda? Nie, nie po-, podzielicie się ze mną entuzjazmem? O, też was kocham. Znaczy, nie tak jak one na przykład. Bo nie lubi mnie ciota. Yy, dobra, no to ja już będę kończył. To jest taki początkowy odcinek, więc no... Do następnego odcinka. Cześć!